Witam Państwa bardzo uprzejmie w typowo rolniczej gorzelni należącej do naszej firmy Top Farms Wielkopolska. Pierwsza gorzelnia wybudowana za czasów generała Dezyderego Chłapowskiego, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, Turew to jest siedziba rodowa Chłapowskich. Tutaj żył i pracował ten najbardziej znany generał Dezydery Chłapowski. Za jego czasów pierwsza gorzelnia w Turwi powstała w tysiąc osiemset trzydziestym drugim, trzecim roku. Tutaj za jego czasów była również olejarnia, cukrownia. Tu rzeczywiście w Turwi się działo. Ta gorzelnia wybudowana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i to też jest ewenement, ponieważ ta gorzelnia każdy rok, czy poprzednio każdą kampanię od osiemnastego roku pracowała. To jest naprawdę unikatowe. Ja tutaj pracuję w tej gorzelni trzydziesty drugi rok. Od praktycznie dziewięciu lat ta gorzelnia przerabia tylko i wyłącznie ziemniaki, między innymi te, które są uprawiane w naszej firmie. Mówimy oczywiście o tych ziemniakach odpadowych, bo wiadomo, że dobre ziemniaki idą na frytki i chipsy. Przerabiam tylko i wyłącznie ziemniaki i produkuję ten destylat rolniczy ziemniaczany. W Turwi jest kocioł też zabytkowy z trzydziesty czwarty rok, czyli ma dziewięćdziesiąt jeden lat, przywieziony z Pruchnika z Dolnego Śląska w czterdziestym ósmym roku i od czterdziestego ósmego roku tutaj pracuje. Jest to jedyny w Polsce czynny kocioł pod parą, y, dopuszczony oczywiście przez Urząd Dozoru Technicznego, y, tej firmy Piela Hunte. To jest jedyny czynny w Polsce kocioł, prawdopodobnie jedyny w Europie. Zdolność produkcyjna tej gorzelni, jeżeli bym jechał pełną mocą, dzień i noc, a tak żeśmy kiedyś jechali robiąc surówkę pod wódkę Exquisite, zdolność produkcyjna tej gorzelni na kampanię, na, powiedzmy na dziesięć jedenaście miesięcy to jest ponad milion stuprocentowego spirytusu, tak, co stanowi około milion sto pięćdziesiąt tego płynu, którego ja produkuję. Ziemniaki są do Turwi dowożone już umyte, odkamienione, ponieważ ja na gorzelni nie mam płuczki. Ziemniaki umyte, odkamienione są dowożone na taśmociągi i tymi taśmociągami są transportowane do takiego zasypnika i z zasypnika są zasypywane do parnika gorzelniczego. W jednym parniku, tak zwany jeden zacier, jest to trzy przecinek dwa tony ziemniaka. Ziemniak umyty, odkamieniony, żadne jakieś obieranie, żadne jakieś przecinanie.
Może być zmarznięty, tak jak teraz zimą leży, mi to nie przeszkadza. Po wsypaniu do parnika rozpoczyna się proces parowania, czyli z kotła parowego pod ciśnieniem wtłaczamy do parnika parę i wytwarzamy ciśnienie do czterech i pół do pięciu atmosfer. Czas wytworzenia tego ciśnienia w tym parniku trwa to około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Ciśnieniomierz pokazuje pięć atmosfer, zamykamy dopływ pary i co najmniej przez czterdzieści minut te ziemniaki w tym ciśnieniu przebywają. Wtedy następuje rozgotowanie tych ziemniaków i zrobi się w środku tak zwana płynna masa. Minęła to ponad czterdzieści minut plus dwadzieścia minut, ponad godzina. Rozpoczyna się drugi proces. To pierwszy proces to było parowanie, rozpoczyna się drugi proces, czyli zacieranie. Odkręcam pod parnikiem zawór spustowy i całą tą uparowaną masę w ilości ponad cztery tysiące. Ja mówię uparowana masa, bo to nie jest jeszcze zacier. Zacier jest dopiero po dodaniu drożdży. Uparowaną masę wypuszczam do kadzi zaciernej. Czas wypuszczenia tych ponad czterech tysięcy litrów, które wylatują z parnika, trwa to około dwunastu do trzynastu minut. Wtedy na gorzelni jest zdecydowanie większy hałas przez ten okres, bo jest to rozprężenie pary. Uparowana masa spada do zacierni, a taką kom-, kominem na dach wydostaje się para. Temperatura tej uparowanej masy po wypuszczeniu z parnika dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesięciu czterech stopni. I tu, proszę Państwa, podczas wypuszczania z parnika dodajemy to coś, co ma nam rozbijać skrobię, bo skrobia jest wielocukrem, a my musimy doprowadzić do cukrów prostych, czyli generalnie jak ziemniaki glukozy. Musimy dodać to coś, a to coś to się nazywają enzymy. I pierwszy enzym dodajemy pod nazwą alfa-amylaza, dodajemy w ilości osiemdziesiąt mililitrów na te ponad cztery tysiące. Właśnie ta alfa-amylaza powoduje to, że przerywa wiązania skrobiowe, doprowadzając do cukrów prostych, wytrzymuje tą temperaturę ponad dziewięćdziesiąt stopni i powoduje to, że ta masa w tej zacierni nam nie gęstnieje, że to jest wszystko płynne. Drugi enzym pod nazwą beta-amylaza będziemy dodawać w temperaturze sześćdziesięciu pięciu stopni i tego drugiego preparatu dodajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Alfa-amylazy osiemdziesiąt mililitrów ty na te ponad cztery tysiące, tak? To wszystko studzimy. Studzimy do temperatury, w której dodamy drożdże. Temperatura dodania drożdży to nie jest stała temperatura. To jest uzależnione od temperatury, która panuje na zewnątrz gorzelni, w środku gorzelni. Dzisiaj przy zimie, przy tych warunkach zimowych studzimy to wszystko, tą uparowaną masę do temperatury trzydziestu czterech stopni. Wtedy wyłączamy mieszadło i dodajemy drożdże. Dodajemy matkę drożdżową która przebywa w kadkach drożdżowych. Dodajemy siedemset litrów do tych czterech tysięcy. Jak dodamy drożdże, wymieszamy, to powstał nam zacier, tak? I, i my potocznie w gorzelnictwie mówimy, że jest to tak zwany zacier słodki, ale to guzik, prawda? Ponieważ tam jest P H w granicach pięć sześć, pięć osiem, czyli jest kwaśne. Z tego źródła, z tych czterech siedemset po stłuszczeniu tych drożdży, odnawiamy sobie matkę drożdżową, żebyśmy mieli na drugi dzień. Spuściłem w poniedziałek rano, muszę mieć drożdże na wtorek, więc odpompowuję siedemset litrów nowej matki drożdżowej. I drożdże do góry w kadce drożdżowej przebywają jedną dobę, dwadzieścia cztery godziny. Ale do kadki drożdżowej dolewamy kwasu siarkowego i obniżamy tam P H na trzy dwa, trzy zero. Tworzymy bardzo niskie P H, de facto niekorzystne dla drożdży. A po co to robimy? Robimy to po to, że dolewając kwasu do kadki drożdżowej, drożdże przyhamu-, przyhamujemy. One nie muszą od razu nam od rana już pracować, mogą z-, ruszyć zdecydowanie później, ale po dwudziestu czterech godzinach muszą już być odfermentowane. Ten, to powodujemy kwasem. Poza tym dodając kwasu zabijamy te słabe drożdże. Mają przetrwać tylko te, te bardzo dobre, te silne drożdże. I sprawa najważniejsza, w tak niskim P H, czyli trzy zero, trzy dwa, nie namnażają się najbardziej niepożądane w gorzelnictwie bakterie kwasu, e, kwasu mlekowego, zwłaszcza takie szczepy heterofermentatywne. I żeby temu zapobiec, właśnie stosuje się niskie P H. Mamy zrobione drożdże, zostało nam cztery tysiące zacieru i ten zacier przepompowujemy do kadzi fermentacyjnych. Rozpoczyna się trzeci etap, czyli fermentacja. Fermentacja w gorzelni trwa, proszę Państwa, siedemdziesiąt dwie godziny, trzy doby. Jak ja zaciery uparuję i przygotuję w poniedziałek, trzy dni to fermentuję i spirytus mi dopiero poleci w czwartek. Tak ten proces produkcyjny przebiega. W Turwi mam pięć kadzi po dwadzieścia dwa tysiące, cztery kadzie po czternaście tysięcy, jedną kadź po dwadzieścia jeden tysięcy. Pierwszy zacier, który idzie do pustej kadzi, idzie z tymi drożdżami, tylko trzeba dać odpowiednią ilość drożdży. Jeżeli w kadzi jest dwadzieścia tysięcy litrów zacieru i dodajemy pięć procent drożdży, a drożdży dodaje się od pięciu do siedmiu procent, jeżeli pięć procent, to z pierwszym zacierem musimy wpompować tysiąc litrów drożdży. Drożdże idą zawsze z pierwszym zacierem. Na drugi, trzeci, czwarty, piąty, już gdzie się mieści w kadzi tyle zacierów, drożdży nie dodajemy. Drożdże idą zawsze z pierwszym, żeby już się zaczęły namnażać, tak?
Moi drodzy, te drożdże, które stosujemy w gorzelnictwie, czyli te Saccharomyces, czyli te, które przerabiają cukier na alkohol, one są w stanie nam odfermentować w tych kadziach tak od ośmiu do dwunastu procent alkoholu. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli mamy w kadzi dwadzieścia tysięcy litrów zacieru i odfermentują nam osiem procent, czyli z takiej kadzi będziemy mieli tysiąc sześćset litrów destylatu ziemniaczanego. Reszta po przejściu przez aparat to jest ten odpad, który w gorzelni nazywamy wywarem. Tak? Jest to pasza dla bydła, która jest sprzedawana rolnikom i tutaj rolnicy podjeżdżają, napuszczają sobie to w beczki i tym skarmiają czy poją, poją bydło. Moi drodzy, fermentacja odbywa się przy otwartych włazach, bo jakbyśmy zamkli ten właz, to po prostu dwutlenek węgla, który się wydziela, jest taką siłą, że potrafiłoby taką kadź rozsadzić. Pierwszy okres, jak już wpompujemy zaciery do kadzi fermentacyjnych, to jest tak zwane zafermentowanie trwające od osiemnastu do dwudziestu godzin, czyli silne namnażanie się drożdży, wydziela się bardzo dużo dwutlenku węgla i rośnie temperatura, tak? I to jest bardzo ważne. Temperatura w tych kadziach nie może nam przekroczyć czterdzieści czterdzieści dwa stopnie, ponieważ byśmy wtedy drożdże po prostu zabili i one nie przerobią nam tego cukru na alkohol. Później jest fermentacja właściwa, trwająca około czterdziestu godzin. Widzimy, że to wszystko pracuje, ale w tych kadziach jest spokojniej i na końcu już jest dofermentowanie. To, co się w kadziach miało odbyć, to się odbyło, tak? Czyli wiemy, co możemy powiedzieć, co niektórzy nawet nie wiedzą, że gorzelnia produkuje spirytus i pijemy spirytus etylowy, tak? Produkuje w, w czasie fermentacji dwutlenek węgla i wydziela się, wydziela się energia, tak? Rośnie, rośnie temperatura. Zanim zaczniemy w danym dniu nalewać kadź do fermentacji, każda kadź jest wyparowana żywą parą do temperatury osiemdziesiąt stopni. Oczywiście włazy są wtedy zakręcone i powinna stać przez dwadzieścia minut. Jest to taka naturalna dezynfekcja, która zapobiega między innymi namnażaniu się bakterii kwasu mlekowego, tak? Minęły te trzy doby, rozpoczyna się ostatni etap na gorzelni, zwany destylacją. Co prawda goście, którzy tu przyjeżdżają, może nie większość, ale prawie, mówi, że najpierw, y, ostatnim etapem jest degustacja. Nieprawda, najpierw musi być destylacja. W Turwi jest aparat destylacyjny jednokolumnowy, jego wysokość, jak on stoi, dziewięć i pół metra. Aparat składa się z carg, są cztery cargi półek wywarowych i w sumie w tych czterech cargach półek wywarowych jest osiemnaście półek wywarowych. Jest jedna carga półek spirytusowych, w aparacie w Turwi jest ich dziesięć w cardze spirytusowej i na samej górze jest deflegmator, czyli taki wzmacniacz. Po trzech dobach, po tym odfermentowaniu zacierów, jest to tak zwany zacier odfermentowany, jak wspomniałem, Pompka tłokowa pociąga zacier z kadzi fermentacyjnej i pcha ten zacier na górną część w rurach, na górną część aparatu destylacyjnego do deflegmatora. Deflegmator to jest taka duża, okrągła jakby rura z podwójnym płaszczem, w środku zwój rur i ten, ten zacier jest pchany w te rury. Zacier wchodzi, jest pompowany przez, przez pompkę do aparatu w temperaturze powiedzmy trzydzieści dwa trzydzieści pięć stopni, ale my go musimy zdecydowanie wyżej podgrzać. Więc jak pompka pompuje ten zacier i ten zacier jest przesuwany w rurach deflegmatora, to jednocześnie jest pod, te rury są podgrzewane parami par alkoholu etylowego, które unoszą się do góry. Po przejściu przez, pół, po, przez rury i podgrzaniu się, zacier podgrzany omija cargę półek spiritusowych i wchodzi na pierwszą od góry półkę wywarową. Tam półki wywarowe są od siebie oddalone o czterdzieści centymetrów. Jak się nazbiera odpowiednia ilość zacieru na tej półce, jest przelewnik i zacier przelewa się na niższą półkę. Z pierwszej na drugą, z drugą na trzecią, a zejdzie na sam dół na półkę siedemnastą. Ale jak zacier się przelewa z półki na półkę, ja otwieram zawór z parą i do aparatu destylacyjnego wchodzi żywa para i to, co się gotuje na półkach wywarowych, jest po prostu gotowane. Wygotowujemy w tym momencie parę alkoholu etylowego. Proszę Państwa, i tu jest taka zawsze, ja jak oprowadzam wycieczki, czy są goście, się pytam, żeby mi ludzie powiedzieli swoimi słowami, nie z internetu, nie z książki, nie ze studiów, na czym ten pic w tym aparacie polega, że później uzyskujemy spirytus. Ja to tłumaczę zawsze w ten sposób. Gotując wodę na herbatę, woda ze stanu ciekłego w parę przechodzi w temperaturze około stu stopni, a para alkoholu etylowego wrze w temperaturze, czyli jest wygotowywana w temperaturze siedemdziesiąt osiem przecinek trzydzieści dwa stopnia Celsjusza. I ten pic polega na tym, że wcześniej wygotowujemy parę alkoholu etylowego niż para z wody, niż woda przejdzie nam w parę, tak? Na tym ten pic polega. Para alkoholu etylowego wygotowana unosi się do góry, bo jest lżejsza, przeciska się przez dziesięć półek spiritusowych, tam się wzmacnia i tam gubi tego fuzla trochę, tego zanieczyszczenia, tego posmaku. Całkowicie tego zostanie pozbawiona w procesie rektyfikacji. Gorzelnia w Turwi tego nie robi. Jak sprzedaje destylat, to są swoje zakłady spirytusowe, mają swoje rektyfikacje i to oczyszczają. Para alkoholu podwyższona, najpierw tam powiedzmy osiemdziesiątka, siedemdziesiątka, osiemdziesiątka, dziewięćdziesiątka, do góry, na sam szczyt aparatu destylacyjnego. Po drodze to, co Państwu wspomniałem, podgrzewa rury, w których jest przesuwany zacier. I w pierwszej fazie tak trzydzieści dziewięć do czterdziestu jeden procent par, alkoho-, par alkoholu etylowego, tej pary nieskroplonej, tej najszlachetniejszej, tej najlżejszej, przechodzi przez oziębialnik Tam jak się ciepło spotka z zimnym, to się skropli. To, co się skropli, to widzimy, że w szafce w stągwi zaczyna nam lecieć ten destylat rolniczy ziemniaczany, popularnie mówiąc spirytus, tak? Wisi termometr w tej szafce pod szkłem i pływa alkoholomierz. Termometr pokazuje nam, jaka jest temperatura tego alkoholu w danym momencie, a alkoholomierz pokazuje moc tego spirytusu w danym momencie. To, co tutaj leci, co Państwo widzą pod szkłem, gdzie leci ten spirytus, to jest tylko moc pozorna tego alkoholu. Ja sprzedaję moc rzeczywistą. Na czym to polega? Polega to na tym, że ten alkoholomierz, który tam pływa, on jest fabrycznie wyskalowany przy dwudziestu stopniach Celsjusza. I jeżeli poleci moc na przykład dziewięćdziesiąt trzy przy dwudziestu stopniach Celsjusza, to moc rzeczywista tego alkoholu jest dziewięćdziesiąt trzy procent. Ale jak mi poleci moc rzeczywista dziewięćdziesiąt trzy przy siedmiu stopniach Celsjusza, bo zimą woda jest chłodniejsza, mocniej studzi, to tego spirytusu mamy jakby mniej, on jest jakby skurczony, ale jego moc rzeczywista będzie większa, nie będzie dziewięćdziesiąt trzy, a będzie na przykład dziewięćdziesiąt cztery przecinek pięć, tak? To trzeba wziąć pod uwagę. Z kolei latem, jak poleci dziewięćdziesiąt trzy przy dwudziestu paru stopniach Celsjusza, to objętościowo mamy dużo litrów spirytusu, ale moc rzeczywista tego alkoholu jest mniejsza. Nie będzie dziewięćdziesiąt trzy, a będzie na przykład dziewięćdziesiąt jeden przecinek jeden. To trzeba wziąć sobie pod uwagę i jak się przelicza, jak się sprzedaje, to trzeba wszystko poprzeliczać poprzez książkę alkoholometryczną. Spirytus, który nam się pokaże w szafce stągwi, leci przez licznik. W Turwi ten licznik jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, który pokazuje, ile w ciągu dnia, miesiąca, roku, kampanii naleci tych litrów spirytusu i z licznika poprzez tą rurę w rurze do magazynu spirytusu. W Turwi mamy trzy zbiorniki, możemy pomieścić pięćdziesiąt osiem tysięcy litrów tej surówki, co stanowi około pięćdziesiąt tysięcy stuprocentowego spirytusu. Słuchajcie, robiąc te pomieszczenie, ja zrobiłem tutaj taką imitację kotła. Widzicie, zbiornik, coś tego. To jest zabytkowe, to jest pompa Wellingtona parowa. Jak kiedyś na gorzelniach nie było prądu, trzeba było uzupełnić wodę w kotle, bo para wychodziła, trzeba było dopompować wody, tak? Prądu nie było. Były takie pompy Wellingtona, które za pomocą pary, ciśnienia pary, były poruszane tłoki i one pompowały wodę do kotła. Tu mi się to udało uruchomić, naprawiliśmy tą pompę i Państwu teraz zaprezentuję, jak ona pracuje. Coś pięknego, rzadkiego, to trzeba zobaczyć. Para jest dosyć mocno otwarta, to pompa szybko chodzi. Jak przykręcę, dam jej mniej, dam mniej pary, to będzie wolniej chodzić.